Siemanko widzowie, dzisiaj... Ne- <laughs> Dzisiaj jest ze mną kolega. <laughs> Będę nagrywać dzisiaj update, tak jak zwykle na moim kanale. Może zobaczycie trochę takie... To, to, to jest nowy update, wszystko tak... Trochę tak... Tak trochę zamieniło się w... No, <laughs> tak. I no, będziemy sprawdzić, co się zmieniło. Wszystkie rzeczy są kolorowe. Tak, dziwne to trochę. Chyba Rainbow Friends. O Jezu. <laughs> Możecie w sumie... To jest stary pakiet, powrócił. Em. <laughs> Kolorowo to trochę. Mamy takie... Takie coś. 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 Coś, coś, coś. Ile jeszcze wolnego miejsca mam? Dwa. Okej, idealnie. E, tamte. Darmowa odznaka! E, to jest darmowa odznaka. Elegancko. Darmowa odznaka kupiona. Ile ten target kosztuje? trzy tysiące dwieście. dwa tysiące sześćset. Dobra. Jak to wygląda? No to mamy pierwsze takie coś. To jest... Wow, ja to chcę! Nie jestem, ale to jest ładne. Wow. Mamy... A... Ja. Y, mamy... Jesteśmy nakręceni, okej. Mamy to takie coś fajnego. Mamy... Matko Boska. Y, mamy takie coś. Mamy... Mamy takie coś. Takie. Takie. Odznaczka już tutaj jest. Tak. Jezus Maria. I takie coś. Ym, mamy jeszcze takie coś. Do tego. Nie, chyba do tego X D. E, tego nie było chyba pokazywane, nie wiem. Ale jeszcze raz pokażę. Tu mamy jeszcze takie... <laughs> Takie trochę... E, flaga. Druga flaga. Jezus Maria. To mamy takie coś i tu mamy takie... <gasps> Fur, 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 fur. Tu mamy takie coś, tu mamy takie coś. E, to już jest stare, więc no. Takie tam. E, mamy jeszcze takie coś, że tu jest nowa mapa. Kolejna nowa mapa! <laughs> No. Ciekawe, co tu będzie. No tu, tu, bak... <laughs> Backroomsy. Jezu, kolorowo mi żygać mi się chce. <laughs> Jezu. Kolorowo mi.
Ż- Wymiotować mi się chce, jak na to patrzę. <sighs> Jakby co, to to są balony. Kurde, coś tutaj się tak zacięło. Dobra, mm, idziemy teraz na y, Polskę cztery. Sobie pójdziemy. Halo?
Okularnik.
Jezu, kolorowo mi tu.
Szczerze, bez śmiechu, mówi na diamenty w Minecrafcie diamenty.
Serio?
Fajnie. O, siema. Nie, tracking.
Ludzie, czemu wy u mnie latacie na tej zimowej mapie?
No ej, tak.
Nie, ja...
Ja stąd wychodzę.
Wychodzę. Okularnik! Ej, dawaj teraz okularnika!
No co? Boże!
O nie!
Co tu się dzieje?
Dobra, idę po
Debile. Debile.
<laughs> X D.
Nie nagrywam już.
Dobra, już tak nie będę.
Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole i wpadajcie na inne kanały. Pa, pa!